W piątkowym wypadku premier doznała obrażeń klatki piersiowej. Rzecznik rządu zapewnia, że stan jej zdrowia jest dobry.
Czuje się naprawdę dobrze, jest w dobrym nastroju, na bieżąco spotyka się również ze swoimi współpracownikami z kancelarii premiera, ale również z członkami swojej rodziny.
Jeszcze nie zapadła decyzja, czy wtorkowe posiedzenie rządu będzie prowadził któryś z wicepremierów. Wczoraj wieczorem szefowa rządu po raz pierwszy od wypadku zabrała głos na Twitterze.
Wsparcie i słowa otuchy są niezwykłe, dodają siły. Za każdy dobry gest z serca dziękuję. Czuję się dobrze. Damy radę.
Sprawcą wypadku jest 21-letni mieszkaniec Oświęcimia. Jutro krakowska prokuratura zdecyduje o ewentualnych zarzutach wobec niego.
Policja przekaże akta prokuratorowi celem podjęcia decyzji, czy prokurator przedstawi zarzuty podejrzanemu, czy też nie i ewentualnie przesłucha w charakterze podejrzanego konkretną osobę.
Do wypadku doszło w Oświęcimiu w drodze do domu pani premier. Kolumna wykonywała manewr wyprzedzania Fiata Seicento. W jego trakcie kierowca skręcił w lewo i uderzył w drugie auto w kolumnie, w którym jechała szefowa rządu. Kierowca rządowej limuzyny, by uniknąć staranowania Fiata, skręcił na pobocze i uderzył w drzewo. Kierowca został lekko ranny, a drugi funkcjonariusz ma złamaną kość udową. Kolumna, w której jechała premier Beata Szydło, poruszała się zgodnie z przepisami. Zakładają one, że pojazdy przewożące najważniejsze osoby w państwie w określonych przypadkach mają bezwzględne pierwszeństwo.
Mogą wyprzedzać w miejscach, gdzie jest to niedozwolone lub nie stosować się do znaków pionowych czy też poziomych.
Zgodnie z ustawą o ruchu drogowym pojazd może ominąć przepisy, jeśli uczestniczy w przejeździe kolumny pojazdów uprzywilejowanych. Wysyła jednocześnie sygnały świetlny i dźwiękowy. W pojeździe włączone są światła drogowe lub mijania. Zdaniem Biura Ochrony Rządu i prokuratury wszystkie te warunki zostały spełnione.
Kierowca był doświadczonym, jest doświadczonym funkcjonariuszem, 15 lat służby, był przeszkolony, był przygotowany do prowadzenia samochodów takich, jakim poruszała się pani premier.
Sprawca wypadku według prokuratury przyznał, że jego zachowanie na drodze mogło doprowadzić do wypadku. Zeznał, że nie słyszał kolumny, bo w trakcie jazdy słuchał głośno muzyki. Kierował wiekowym Fiatem Seicento.
Okazuje się, że w Polsce kierowcy często są młodsi niż samochody, którymi podróżują. Tak było i w tym przypadku. Wszystko na to wskazuje.
Obecnie trwa ustalanie szczegółowego przebiegu wypadku. Przesłuchiwani są świadkowie.
Apelujemy do wszystkich osób, które widziały przebieg tego zdarzenia, o to, żeby zgłaszały się.
Śledztwo w sprawie wypadku w Oświęcimiu prowadzi prokuratura okręgowa w Krakowie. Bartłomiej Graczak, Wiadomości.